Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Prey. Będziemy kontynuować grę. Tutaj bawiliśmy się ostatnio egzoszkieletem i bawimy się dalej. Tu coś próbuję rozwalić. Gdzieś ja jestem, nawet nie wiem gdzie. Bardzo duże to. Albo mi się wydaje, albo mój telefon domowy dzwoni. Tak, mój telefon domowy dzwoni, więc przepraszam na chwilę. No dobra, jestem już z powrotem. Gdzie mam tu lecieć? Coś tu do mnie... A tu. Jakie to wielka ta... To coś. Jeszcze gdzieś? To chyba ma grawitację nawet to coś. Dobra, ładujemy. To jest przejebane. Dużo mi jeszcze tego wyskoczy. Jeszcze? No, mam taką nadzieję, że już nie. Dobra, wiecie co? Jesus Christ! Trochę tego tu jest. Jeszcze coś do mnie strzela w ogóle. Masz, rzucę się tym. O. Widzisz? To coś ma swoją własną grawitację, to coś. To coś. Taką małą, ale ma. Ale ja pójdę jednak tymi rula, ru, rurami, żeby się nie zgubić. Nie mam jednak zamiaru się zgubić. Ale fajnie skacze, co? Ciekawe, co mi to da, że to otworzę. No coś się otworzyło, ale ciekawe pytanie brzmi co?
Dobra, nie chcę mi się tego strzelać. Nie. Opla. Hopla. Bierzemy to. Oraz bombardowanie planety. Zawsze to chciałem zrobić. Dobra, zrobiłem. A teraz. Kurde, jeszcze to. Tam w dół, tam w dół, tam w dół. System mi pada. Strzelam. Ustrzeliłem. Jeszcze to to dziwne fruwało, dobra. Ale co ja tu mam zrobić? Dobra. Włączyłem coś. Pytanie brzmi, co włączyłem i co to ma być? I z czym to się je? Dobra, tłumacz mi, sokół. Stacje orbitalne zlokalizowały surowce na asteroidzie Zeta. Drzwi do kontenera. Ramię kontrolne w pozycji orbitalnej. Dobra, to niech będzie w pozycji orbitalnej. My, ja chcę sobie przypomnieć, co ja tu robiłem zazwyczaj. A, dobra. Transport. No i? Co jest? O, naprawiła się.
Do you really think you can sneak in, human?
Oh, god damn it.
I see you. I see everything.
Wiecie co, ja chyba głosy poddźwięknię, bo...
Dobra, nie ma nic takiego, dobra, to niech zostanie tak jak jest. E, dalej będziemy cisnąć kosmitów. Daj, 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 daj. Jak ja lubię takimi rzucać. Z czego on mnie niby zdzielił? Miałem full H P. No dobra, no niech będzie. Giń, amatorze. Hopla. Masz granata. No i dobra. No i zginąłeś. Znowu coś uruchomiłem. O Jezus, następne ramię. Sokół! Sokół! No. Zachowaj czujność. Nie ma? Birem to i wy... spadam stąd. Chyba cię gościu pogięło. A mnie wkurzają coraz bardziej te... te... ci kosmici. Dobra, znowu mnie zamknęli, znowu mnie transportują. Tym razem sam nawet nie wiem gdzie. Gra zapisana, no i dobra.
I really should get out of here.
Ostrożnie, ładowanie plazmy. Istoty organiczne muszą opuścić pomieszczenie. O kurwa. To, że istoty organiczne mają to opuścić, to mi też się nie podoba. No. Już. Nie chcę lecieć dalej. Dziękuję. Jak to długo trwa.
Aha! Jak głupi. Dobra, mówi się trudno, żyje się dalej, najwyżej się powtórzy całą procedurę od początku. Ale no zjebałem, zjebałem, no niestety. Gdzie ja jestem? A! Where are you? Where are, where I am? W chuj I am. This is me. Co ja tutaj robię? Nie wiem, czy to jest to, gdzie ja miałem... Ale chyba tak, musiałbym zobaczyć bliżej. Dobra, wejdę w ten egzoszkielet. A, tak, to tutaj. To na górę powinienem wtedy wydostać się. O Jezu. No, gdzie jest jeszcze ten jeden? Chciałbym go zabić. Panie wiedzieć, przesuwałem to. Dobra. Lądujemy. Biegniemy dalej. Idziemy dalej. Tam mi coś kiedyś wspominał, że się do tego nigdy nie przyzwyczai. <laughs> Ale chyba już to zrobił. Ała, moje prawdziwe ciało jest zagrożone.
Dobra. Wyłączę to tylko i w tym miejscu zakończę odcinek. Dobra. Albo nie, jeszcze chwilę.
Impressive. You are different.
To jest włączone czy wyłączone? Wyłączone.
Professor, exactly what do these aliens want? Are we some sort of experiment for them?
No, I
Tak dużo rozumiem, co tu pisze. Dobra, poszukam wyłączenia tych laserków, ale... Ale nic takiego nie widzę. I chyba wystarczy, że przejdę pod tym. No, co tu pisze? Orzel! Stacja przekaźnikowa energii turbin sześćdziesiąt cztery. Nawet nie zdążył wstać. Dobra. To ja tutaj zakończę odcinek i mam nadzieję, że wam się podobało i do zobaczenia w następnym odcinku Zagrajmy w Prey.